Siedemdziesięciopięcioletni Tiva Thunderhawk przez dziesięć lat nie dotknął kobiety i nie pozwolił nikomu zbliżyć się do swojego serca. Ale tej nocy na aukcji niewolnic zobaczył przerażoną młodą matkę z oślepłym synem i musiał wybrać między swoim strachem a ich życiem. Od tamtego dnia Tiva zbudował wokół siebie mur. Nie z kamieni, ale z milczenia. Pracował od świtu do zmierzchu na swojej farmie. Dbał o zwierzęta, naprawiał ogrodzenia, ale z nikim nie rozmawiał. Gdy ktoś przychodził kupić zboże lub bydło, Tiva kiwał głową, brał pieniądze i zamykał drzwi. Ludzie z Redstone Crossing nazywali go duchem, ale Tiva wolał to od współczucia, od pytań, od próśb o pomoc. Ból był jego jedynym towarzyszem, a samotność jedyną pewną rzeczą na świecie. Tiva ignorował wszystko. Kupił to, czego potrzebował i już miał opuścić miasto, gdy usłyszał krzyki z głównego placu. Ostatnia para dzisiaj, krzyczał mężczyzna w czarnym garniturze. Kobieta i dziecko, zdrowa, młoda, umie gotować. Tiva zatrzymał się. To była aukcja niewolnic. Widział takie wcześniej, ale zawsze przejezdał obok. Nie chciał mieć z tym nic wspólnego, ale coś go zatrzymało. Może ciekawość, może coś innego. Podszedł bliżej i zobaczył ich. Młoda kobieta, może dwadzieścia trzy lata, stała na drewnianej platformie. Jej ciemne włosy były splątane, sukienka brudna i podarta, ale w jej postawie było coś nieugięte. Trzymała za rękę chłopca, który wyglądał na osiem lat. To, co zatrzymało Tivę, to oczy chłopca. Były białe, niewidzące. Dziecko było ślepe. Pięćdziesiąt dolarów za kobietę, krzyczał licytator. Dwadzieścia za chłopca, choć nie wiem, po co komu ślepak. Ludzie się śmiali. Tiva poczuł coś, czego nie czuł od lat. Gniew. Kobieta spuściła głowę, ale jej ręka mocno ściskała dłoń syna. Chłopiec nie płakał, ale drżał lekko. Kto da więcej? Krzyczał licytator. Ostatnia szansa. Tiva nie pamiętał, jak znalazł się przy platformie. Nie pamiętał, jak wyciągnął wszystkie swoje pieniądze z kieszeni. Biorę ich obu, powiedział głośno. Za siedemdziesiąt dolarów. Tłum ucichł. Wszyscy patrzyli na ducha, który pierwszy raz od dziesięciu lat odezwał się publicznie. Sprzedane, krzyczał licytator, nim ktokolwiek mógł zalicytować więcej.
Tiva poprowadził kobietę i dziecko do swojego wozu. Nie patrzył na nich, nie rozmawiał. Sam nie był pewien, co właśnie zrobił. Kobieta wsiadła na wóz w milczeniu, pomagając synowi wsiąść. Dziecko usiadło blisko matki, ale jego głowa była zwrócona w stronę Tivy, jakby słuchało każdego jego ruchu. To grób twojej żony? Zapytała po angielsku z mocnym akcentem. Tiva zatrzymał się w progu. Tak. Przepraszam za twoją stratę. To były pierwsze słowa, które ktoś powiedział do niego o Zitkali od dziesięciu lat. I było w nich prawdziwe współczucie. Jak masz na imię? Zapytał Tiva. Enola, to znaczy ta, która idzie naprzód w moim języku. A to jest mój syn Yiska. Co mu się stało z oczami? Enola spojrzała na syna z bólem. Urodził się taki. Moja pierwsza wioska powiedziała, że to klątwa, że bogowie są na niego źli. A ty w to wierzysz? Enola potrząsnęła głową. Wierzę, że Yiska ma dar, którego inni nie rozumieją. Słyszy rzeczy, których inni nie słyszą. Jakie rzeczy, których inni nie wiedzą. Tej nocy Tiva położył się w swojej sypialni, ale nie mógł spać. Po drugiej stronie ściany słyszał cichy szept Enoli, śpiewającej synowi kołysankę. Brzmiało to jak muzyka, której nie słyszał od lat. Następnego ranka Tiva obudził się wcześnie jak zawsze. Gdy zszedł na dół, zastał Enoli przy kuchni. Robiła jakąś kawę z ziół, które znalazła w ogrodzie. Nie musisz dla mnie gotować, powiedział Tiva. Lubię się przydawać, odpowiedziała Enola. Yiska, chodź śniadać. Chłopiec wszedł do kuchni pewnym krokiem, mimo że nie widział. Jego ręka lekko dotykała ściany, ale poruszał się, jakby znał każdy zakątek domu. Jak on to robi? Zapytał Tiva ze zdumieniem. Słucha, odpowiedziała Enola z dumą. Yiska słyszy każdy dźwięk, każdy oddech. Zna dom lepiej niż my, którzy widzimy. Co słyszysz teraz? Zapytał Tiva ostrożnie. Yiska podniósł głowę w jego stronę. Twoje serce bije szybko, gdy mówisz do mamy. I słyszę konie w stajni. Jeden z nich ma problemy z oddychaniem. Tiva wstał gwałtownie. To prawda, jego stary koń Bak miał ostatnio problemy z płucami. Skąd mógł to wiedzieć? Szeptał do Enoli. Mówiłam. Yiska ma dar. Pewnej nocy Tiva siedział na werandzie, patrząc na gwiazdy. Enola wyszła i usiadła obok. Nie za blisko, ale wystarczająco blisko, żeby rozmawiać.
Dlaczego nas kupiłeś? Zapytała cicho. Tiva długo milczał. Nie wiem, powiedział w końcu. Gdy zobaczyłem, jak ludzie się śmiali z twojego syna, poczułem coś, czego nie czułem od lat. Co? Gniew. I coś jeszcze. Zitkala zawsze mówiła, że największy grzech to stać i nic nie robić, gdy ktoś cierpi. Enola skinęła głową. Zitkala musiała być dobrą kobietą. Była najlepszą kobietą, jaką znałem. A teraz? Tiva spojrzał na Enoli. W świetle gwiazd wyglądała pięknie, ale smutnie. Teraz. Teraz nie jestem pewien niczego. Tej nocy, po raz pierwszy od dziesięciu lat, Tiva śnił o czymś innym niż Zitkala. Co się stało z twoim mężem? Zapytał Tiva pewnej nocy, gdy Yiska już spał. Enola długo milczała. Nazywał się Onacona, tak jak twoja Zitkala. Było to wspólne imię wśród naszych kobiet. Zginął, broniąc wioski przed najeźdźcami. Yiska miał wtedy trzy lata. Przykro mi. On był dobrym mężczyzną, ale inni mężczyźni z plemienia. Oni nie rozumieli Yiski. Mówili, że ślepota to kara od duchów, że przyniesie nieszczęście całemu plemieniu. I dlatego zostaliście same. Enola skinęła głową. Starsze kobiety próbowały nas bronić, ale w końcu wodzowie podjęli decyzję. Musieliśmy odejść. Dokąd poszliście? Wędrowę przez miesiące. Próbowałam znaleźć inne plemię, które by nas przyjęło. Ale wszędzie było to samo. Yiska był postrzegany jako klątwa. Tiva poczuł gniew w sercu. Idioci. Enola spojrzała na niego ze zdziwieniem. To było pierwsze słowo krytyki, jakie usłyszała z jego ust. Yiska to dar, powiedziała cicho. Ale ludzie boją się tego, czego nie rozumieją. Nie wszyscy, odpowiedział Tiva. Niektórzy z nas potrafią docenić wartość. Tej nocy Tiva leżał w łóżku, myśląc o Zitkali. Po raz pierwszy od dziesięciu lat nie czuł bólu, myśląc o niej. Zamiast tego czuł wdzięczność. Zitkala nauczyła go, jak kochać. Może nadszedł czas, żeby wykorzystać tę lekcję ponownie. On jest niesamowity, zgodziła się Enola z dumą. Tej nocy, gdy Tiva pomagał Jisce zetrzeć konia, chłopiec powiedział coś, co wprawiło go w osłupienie. Tiva? Tak, synu? Czy mógłbym nazywać cię tatą? Tiva zatrzymał się w półruchu. Nikt nigdy nie nazywał go tatą. On i Zitkala nigdy nie mieli dzieci. Jeśli chcesz, powiedział w końcu głosem, który drżał bardziej niż chciał. Chcę, powiedział Yiska po prostu, bo zachowujesz się jak tata. A mama mówi, że tata to nie ten, który daje ci życie, ale ten, który czyni życie lepszym.
Tiva musiał odwrócić się, żeby Yiska nie słyszał, jak płacze. Spokój na farmie Tivy został zakłócony pewnego listopadowego poranka. Yiska pierwszy usłyszał zbliżających się jeźdźców. Tato, powiedział podbiegając do Tivy, który naprawiał dach stodoły. Jedzie pięciu mężczyzn. Jeden z nich ma dzwonek na koniu i śmieją się brzydko. Sprzedałeś mi ich legalnie. Interes załatwiony. Enola? Tiva spojrzał na kobietę. Enola podniosła głowę. Makia Brokenarrow próbował gwałcić mnie w lesie. Gdy się broniłam, upadł i uderzył głową o kamień. Nie zabiłam go celowo. Nieważne, powiedział Wikasa Iron Horse. Prawo jest prawo. Zabieramy ją. Nie, powiedział Tiva spokojnie, ale w jego głosie była stal. Ona zostaje. Wikasa Iron Horse syknął. Thunderhawk, nie bądź głupi. To jest ścigana przestępczyni. Mamy prawo ją zabrać. Masz prawo spróbować, odpowiedział Tiva, biorąc riflę do rąk. Jeden przeciwko pięciu? Nie masz szans. Ale wtedy zdarzyło się coś niespodziewanego. Z domu wyszedł Yiska, prowadząc Gentlę przy uzdę. Tato, powiedział cicho. Oni kłamią. Skąd wiesz, synu? Bo słyszę ich serca. Ten gruby mężczyzna wskazał na Wikasę Iron Horse. Jego serce bije jak u kłamcy, a ten wysoki ma w kieszeni pieniądze, które brzęczą jak te same, które dałeś za nas na aukcji. Wikasa Iron Horse zbladł. Co ten ślepak gada? Ale Tiva już zrozumiał. To pułapka. Chcesz nas z powrotem sprzedać. Enola jest warta więcej jako ścigana przestępczyni niż jako zwykła niewolnica. Udowodnij to, warknął Wikasa Iron Horse. Nie muszę, odpowiedział Tiva, ale on może. Wskazał na Yiskę, który podszedł do jednego z mężczyzn Wikasy Iron Horse. Pan ma w prawej kieszeni fałszywy plakat, powiedział chłopiec spokojnie. Słyszę, jak szeleszczą świeże kartki. A w lewej kieszeni ma prawdziwy list od szeryfa z Colorado, który mówi, że Makia Brokenarrow nie żyje, ale że to był wypadek. Mężczyzna cofnął się gwałtownie. To niemożliwe, szeptał. Niungusa Yiska słyszy rzeczy, których inni nie słyszą, powiedział Tiva z dumą. Włącznie z prawdą. Wukasa Iron Horse zorientował się, że jego plan upadł, ale nie zamierzał się poddać. Dobrze, warknął. Ale prawo będzie po mojej stronie. Wrócę z szeryfem. Spróbuj, odpowiedział Tiva. Ale tym razem będę przygotowany. Gdy jeźdźcy odjechali, Tiva objął Enoli i Yiskę. Przepraszam, szeptała Enola. Nie chciałam wplątać cię w moje problemy.
To już nie są twoje problemy, odpowiedział Tiva. To nasze problemy. Jesteśmy rodziną. Podszedł do niej i usiadł obok. O czym myślisz? Zapytał. O tym, że może powinnam odejść, odpowiedziała cicho. Zanim ktoś zostanie ranny. Nie pozwolę ci odejść. Dlaczego? Enola spojrzała na niego. Dlaczego ryzykujesz wszystko dla nas? Tiva długo milczał, patrząc na grób Zitkali. Przez dziesięć lat żyłem jak umarły, powiedział w końcu. Myślałem, że to szacunek dla Zitkali, że jeśli będę cierpiał wystarczająco długo, to będzie znaczyło, że naprawdę ją kochałem. A teraz? Teraz wiem, że Zitkala nie chciałaby, żebym tak żył. Ona chciałaby, żebym był szczęśliwy, żebym kochał ponownie. Enola wzięła jego rękę w swoje. Tiva, ja też cię kocham, ale nie chcę, żebyś umarł z mojego powodu. A ja nie chcę żyć bez ciebie i Yiski, odpowiedział Tiva. Po raz pierwszy od dziesięciu lat czuję się żywy. Nie zamierzam tego stracić. Pocałowali się pod starym dębem, pierwszym pocałunkiem Tivy od dziesięciu lat. Smakował nadzieją, ale ich moment został przerwany przez krzyk Yiski z domu. Tato, mama, jedzie dwunastu mężczyzn. Jeden z nich ma gwiazdę, to szeryf. Tiva i Enola podbiegli do domu. Rzeczywiście, Wikasa Iron Horse wrócił z posiłkami, włącznie z szeryfem z miasta. Tiva Thunderhawk, krzyczał szeryf, gdy ich grupa wjechała na podwórze. Wyjdź z rękami do góry. Jesteś podejrzany o ukrywanie ściganej przestępczyni. Tiva wyszedł na werandę z rifle w rękach. Szeryf Jenen Redfeather powiedział spokojnie. Nie ma tu żadnej przestępczyni. Wikasa Iron Horse mówi inaczej. Mówi, że ukrywasz Indian kobietę ściganą za morderstwo. Wikasa Iron Horse kłamie, odpowiedział Tiva. I mam na to dowód. Jaki dowód? Tiva skinął głową na Yiskę, który wyszedł z domu. Ten chłopiec ma dar. Słyszy prawdę w ludziach sercach. Wikasa Iron Horse ma fałszywy plakat o ściganiu i prawdziwy list mówiący, że śmierć Makey Broken Arrow była wypadkiem. Szeryf Jenene Redfeather spojrzał sceptycznie na ślepego chłopca. Ślepak ma być moim dowodem? Wikasa Iron Horse zbladł. To nonsens. Nie pozwolę słepemu dziecku. Spokojnie, Wikasa Iron Horse, powiedział szeryf. Jeśli nie masz nic do ukrycia, to się nie boisz. Podszedł do Wikasy Iron Horse i przeszukał jego kieszenie. W prawej znalazł świeżo wydrukowany fałszywy plakat z nagrodą. W lewej oficjalną korespondencję od szeryfa z Colorado Territory, potwierdzającą, że śmierć Makii Broken Arrow została uznana za nieszczęśliwy wypadek.
Wikasa Iron Horse, powiedział szeryf chłodno. Jesteś aresztowany za fałszowanie dokumentów i próbę nielegalnego porwania. To niemożliwe, krzyczał Wicasa Iron Horse. Ten ślepak nie mógł tego wiedzieć. Ale wiedział, powiedział szeryf, zakładając mu kajdanki. I to wystarczy mi za dowód. Gdy Wikasa Iron Horse i jego ludzie zostali aresztowani, szeryf podszedł do Tivy. Thunderhawk, powiedział. Ten chłopiec naprawdę ma jakiś dar? Ma dar prawdy, odpowiedział Tiva. I dar widzenia tego, czego inni nie widzą. Szeryf pokiwał głową z szacunkiem. To już koniec? Zapytał Yiska cicho. Nie, odpowiedział Tiva. To dopiero początek. Tej nocy Tiva podjął najważniejszą decyzję w swoim życiu. Wyszedł do stajni i wrócił z małym pudełkiem, które ukrywał przez dziesięć lat. Enola, powiedział, klękając przed nią. To był pierścionek Zitkali. Nosiła go przez pięć lat naszego małżeństwa. Enola patrzyła na prostą, złotą obrączkę z małym kamieniem. Nie mogę go wziąć, szeptała. To należy do jej pamięci. Nie, powiedział Tiva łagodnie. Zitkala nauczyła mnie, jak kochać. Teraz ty nauczasz mnie, jak kochać ponownie. Ona by tego chciała. Enola spojrzała na niego przez łzy. Jesteś pewien? Jestem pewien wszystkiego po raz pierwszy od dziesięciu lat, odpowiedział Tiva. Chcę być twoim mężem, ojcem Yiski i chcę, żebyśmy byli prawdziwą rodziną. Tak, szeptała Enola. Tak, chcę. Tiva włożył pierścionek na jej palec. Pasował idealnie, jakby był dla niej stworzony. A teraz, powiedział Tiva, wstając i biorąc ich oboje w ramiona, jesteśmy rodziną, naprawdę. Bóg łączy serca, które są stworzone do bycia razem, powiedział. I widzę, że wasze serca są połączone przez coś silniejszego niż ludzkie prawa. Po ceremonii Tiva, Enola i Yiska wrócili do farmy, ale tym razem nie jako właściciel i niewolnicy, ale jako rodzina. Yiska rozwijał swoje niezwykłe zdolności. Nie tylko słyszał rzeczy, których inni nie słyszeli, potrafił też widzieć w sposób, który wykraczał poza zwyczajne widzenie. Wiedział, gdzie znajdować wodę w czasie suszy. Potrafił przewidzieć, które krowy będą miały problemy przy porodzie. I jego połączenie z końmi było tak silne, że ludzie z całej okolicy zaczęli przywozić swoje dzikie mustangi, żeby Yiska je oswoił. Rok po ślubie Enola poinformowała Tivę o najlepszych wiadomościach w jego życiu.
Będziemy mieli dziecko, powiedziała cicho pewnej nocy. Tiva patrzył na nią ze zdziwieniem i radością. Jesteś pewna? Jestem pewna. Za siedem miesięcy będziesz tatą nie tylko Yiski, ale także naszego własnego dziecka. Tiva nie mógł mówić przez kilka minut. Dziecko. Po dziesięciu latach żałoby, po latach myślenia, że nigdy nie będzie miał rodziny, teraz będzie miał wszystko, o czym kiedykolwiek marzył. Chłopiec czy dziewczynka? Zapytał w końcu. Yiska mówi, że dziewczynka, odpowiedziała Enola ze śmiechem. I on nigdy się nie myli. Siedem miesięcy później urodziła się Zitkala Rose Thunderhawk. Tiva wybrał pierwsze imię na cześć swojej pierwszej żony. Enola wybrała drugie na cześć nowych początków. Gdy Tiva trzymał swoją córkę po raz pierwszy, płakał ze szczęścia. Yiska stał obok, dotykając siostry delikatnie małymi palcami. Ona będzie silna, powiedział. I szczęśliwa. Słyszę to w jej śmiechu. Ona jeszcze nie śmieje się, synu, powiedział Tiva. Nie na zewnątrz, odpowiedział Yiska mądrze, ale w środku śmieje się bardzo głośno. Ale najważniejsze ze wszystkiego, Tiva był szczęśliwy. Pewnej nocy, gdy dzieci spały, Tiva i Enola siedzieli na werandzie, patrząc na gwiazdy. Czy kiedykolwiek żałujesz? Zapytała Enola. Czego? Że kupiłeś nas na aukcji, że zmieniłeś swoje spokojne życie na całe to zamieszanie. Tiva spojrzał na swoją żonę. Jedyną rzeczą, której żałuję, powiedział, jest to, że nie zrobiłem tego wcześniej. Ale wtedy nie bylibyśmy gotowi, odpowiedziała Enola mądrze. Ty musiałeś nauczyć się, jak żyć po stracie Zitkali. Yiska i ja musieliśmy nauczyć się, jak żyć po stracie naszego plemienia. A wszyscy musieliśmy nauczyć się, jak ufać ponownie. A teraz? Teraz jesteśmy gotowi być rodziną na zawsze. Tiva objął żonę i spojrzał na grób Zitkali pod starym dębem. Po raz pierwszy od lat nie czuł bólu, patrząc na to miejsce. Czuł wdzięczność. Dziękuję ci, Zitkala, szeptał w duchu, za to, że nauczyłaś mnie kochać. Za to, że pozwoliłaś mi kochać ponownie. Dziesięć lat później Tiva Thunderhawk stał na tym samym miejscu na werandzie swojej farmy, ale wszystko się zmieniło. Miał teraz pięćdziesiąt siedem lat, więcej siwych włosów, ale w jego oczach był blask, którego nie było przez tamte dziesięć lat samotności.
Yiska, teraz dwudziestojednoletni mężczyzna, prowadził największą szkołę trenowania koni w Arizonie. Jego dar nigdy nie zniknął, wręcz przeciwnie, rozwinął się w coś jeszcze bardziej niezwykłego. Mógł widzieć charaktery ludzi tak samo dobrze, jak charaktery zwierząt. Zitkala Rose była teraz dwunastoletnią dziewczyną, która miała talent do rysowania i malowania. Jej obrazy pokazywały świat takim, jakim widziała go Yiska, pełnym kolorów i emocji, których inni nie dostrzegali. Ale największa zmiana była w Tivie samym. Mężczyzna, który kiedyś był znany jako duch, teraz był znany jako najbardziej życzliwy i hojny człowiek w całym Redstone Crossing. Jego farma była miejscem, gdzie ludzie w potrzebie mogli znaleźć pomoc, bez względu na kolor skóry czy pochodzenie. Pewnego wieczoru do farmy przyjeżdżał młody człowiek z małym chłopcem. Byli brudni, głodni i wyraźnie w potrzebie. Proszę pana, powiedział młody mężczyzna. Słyszałem, że pan pomaga ludziom w potrzebie. Mój syn i ja nie mamy dokąd pójść. Tiva spojrzał na chłopca. Miał może siedem lat, wielkie brązowe oczy pełne strachu. I Tiva zauważył coś znajomego w sposobie, w jaki dziecko trzymało głowę, jakby słuchało czegoś, czego inni nie słyszeli. Jak masz na imię, synu? Zapytał Tiva, klękając na wysokość chłopca. Mahka, ser, odpowiedział chłopiec cicho. I nie widzę tak dobrze jak inni ludzie. Tiva spojrzał na Yiskę, który wyszedł z domu, żeby zobaczyć, co się dzieje. Yiska podszedł do młodego chłopca i uklęknął obok niego. Mahka, powiedział łagodnie. Czy słyszysz rzeczy, których inni nie słyszą? Chłopiec podniósł głowę ze zdziwieniem. Tak, ser? Jak pan to wiedział? Yiska uśmiechnął się. Bo ja też. I to nie jest przekleństwo, Mahka. To dar. Tiva spojrzał na Enoli, która wyszła na werandę z Zitkali Rose. W jej oczach zobaczył to samo, co czuł w sercu, że koło się zamyka, że po raz kolejny los przysłał im kogoś, kto potrzebował pomocy. Chodźcie do środka, powiedział Tiva do młodego mężczyzny i jego syna. Jesteście głodni, a my mamy dużo jedzenia. Porozmawiamy o tym, jak możemy wam pomóc. Gdy rodzina weszła do domu, Yiska został na zewnątrz z Mahkachem. Czy pan naprawdę nie widzi? Zapytał Mahka. Nie, odpowiedział Yiska. Ale nauczyłem się widzieć w inny sposób i mogę cię nauczyć tego samego. Naprawdę?
Naprawdę. Ale pierwszą rzeczą, której muszę cię nauczyć, jest to, że nie jesteś inny w zły sposób. Jesteś inny w sposób, który czyni świat lepszym miejscem. Tiva słuchał tej rozmowy z werandy, a jego serce było pełne dumy. Yiska, który kiedyś był odrzuconym dzieckiem, teraz pomagał innemu odrzuconemu dziecku znaleźć jego miejsce w świecie. Tej nocy, gdy wszyscy już spali, Tiva i Enola siedzieli przy kominku. To się dzieje znowu, powiedziała Enola cicho. Co? Pomagamy komuś, kto potrzebuje drugiej szansy, tak jak ty pomogłeś nam. Tiva skinął głową. Może to jest nasz cel, powiedział. Może to dlatego przeszliśmy przez to wszystko, żeby móc pomagać innym przechodzić przez to samo. Zitkala byłaby dumna, powiedziała Enola, patrząc na grób pod starym dębem. Tak, zgodził się Tiva. I ty też powinnaś być dumna. To ty nauczyłaś mnie, że miłość nie ma granic, że rodzina to nie tylko krew, ale też wybór. Dwadzieścia lat po tamtej nocy, na aukcji niewolnic, Tiva Thunderhawk był najbogatszym człowiekiem w okolicy, nie w pieniądze, ale w miłość. Jego farma była domem dla każdego, kto potrzebował pomocy. Jego syn Yiska stał się legendą w całej Arizonie. Jego córka Zitkala Rose była najlepszą artystką w terytorium, a jego żona Enola była nadal najpiękniejszą kobietą, jaką kiedykolwiek widział, nie tylko na zewnątrz, ale też w sercu. Ale najważniejsze ze wszystkiego, Tiva nigdy więcej nie był sam. Historia Tivy Thunderhawk i Enoli stała się legendą w Redstone Crossing. Ludzie opowiadali ją dzieciom jako przykład tego, że miłość może pokonać wszystko: strach, uprzedzenia, ból przeszłości. A pod starym dębem, gdzie pochowana była Zitkala, teraz rosły kwiaty, które Enola sadziła każdej wiosny. Nie z żałoby, ale z wdzięczności za pierwszą miłość, która nauczyła kochać, i za drugą miłość, która nauczyła kochać ponownie. Bo czasem największe błogosławieństwa przychodzą w najmniej oczekiwanych momentach. Czasem trzeba stracić wszystko, żeby zrozumieć, co naprawdę ma wartość. I czasem mężczyzna, który przestał wierzyć w miłość, może znaleźć ją na aukcji niewolnic, w ramionach kobiety, która też przestała wierzyć w drugą szansę. Ale historia Tivy Thunderhawk i Enoli dopiero się zaczynała, ponieważ prawdziwa miłość nie kończy się na i żyli długo i szczęśliwie, zaczyna się od tego momentu. I każdy, kto odwiedził farmę Thunderhawk w późniejszych latach, mógł zobaczyć prawdziwą magię. Magia rodziny stworzonej nie przez krew, ale przez miłość, szacunek i drugą szansę.
Jeśli spodobała Ci się historia Tivy i Enoli, zasubskrybuj kanał, aby usłyszeć więcej takich historii. Nie zapomnij polubić tego filmu i podzielić się z nami swoim ulubionym momentem w komentarzu.